Unboxing, czyli co znalazło się w mojej drugiej paczce. W mojej pierwszej paczce znalazł się koktajl Natural Balance, bo nie wiem, czy wiesz, ale kości, skóra, mięśnie, krew potrzebują białka i potrzebują właśnie protein białkowych, a jest tutaj właśnie wysoka zawartość dobrego białka, jest tutaj błonnik, wszystko co najlepsze, aby organizm był zdrowy, a w tej kampanii, w tym katalogu cena tego koktajlu jest po prostu sztosowa, dlatego must have i moich klientów dla zdrowia, aby mieć długo piękną sylwetkę, dbać o mięśnie, z wiekiem mięśni nam ubywa, także trzeba stale o to dbać, a jak to są bardzo dobre źródła, zdrowe, bez G M O, bez polepszaczy, to dlaczego nie?
Więc
Rozcinamy paczkę, patrzymy, co dobrego mam właśnie w tym zamówieniu, w tej paczce. Otwieram. No i tak to się prezentuje zawartość tej paczuszki i pozwól, że po kolei będę wyciągała, pokazywała to właśnie tej paczki. Jako że paczka dotyczy katalogu, jako że paczka dotyczy właśnie tego katalogu, który trwa w najlepsze i który trwa aż do trzydziestego listopada, więc znalazły się w tej paczce rzeczy, które w tym katalogu akurat pozycji cenowej, no i oczywiście są wyśmienite, świetne i dopasowane również do pielęgnacji, do różnych form, do tej pory roku.
dobrej są
Na pierwszy ogień idzie podkład. Podkład oczywiście z Gigi, z niacynamidem, z kwasem hialuronowym. Bardzo fajne, lekkie, satynowe krycie. I ten podkład to jest właśnie wspaniała sprawa, lekki, ponieważ jest i makijaż, i pielęgnacja, a to jest to, co najlepsze oczywiście dla naszej cery, dla naszej skóry. Budować krycie i to znalazło się akurat jako numer jeden. Pięknie zapakowane, może być również na prezent, no bo która pani nie lubi pięknie wyglądać na święta. Następnie taki oto zestaw w bardzo wygodnej propozycji cenowej. E, zaraz zobaczysz. E, zestaw, który jest w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach naturalny i jest tutaj ananas, a także aloes. No to ananas będzie nam wspaniale złuszczał cerę, a aloes będzie nam odżywiał naszą cerę i mocno, mocno nawilżał, więc takie fajna taka sprawa dla nas, taki, taki zastrzyk dla naszej cery właśnie w te jesienne dni, kiedy nasza cera jest przesuszona, i mamy tu żel do oczyszczania właśnie z tym ekstraktem, tonik.
Więc wspaniale się stonizować i jeszcze coś tu powinno być, ale zobaczymy w trakcie wyciągania z paczki. Następnie również baza z Gigi. Ta baza to jest po prostu coś kochanego, co wszystkie panie kochają, ja również. Jest tu, takie są drobinki rozświetlające, będą pięknie nam niwelowały widoczność porów, ale również jest tu kwas hialuronowy, przez to podkład będzie się nam lepiej utrzymywał, makijaż się będzie lepiej utrzymywał, no a wiadomo, to baza, mm, najpierw musi być dobra pielęgnacja, a potem baza, no i to jest potem piękny makijaż. Następnie dostałam tutaj próbeczkę, no więc Love Potion. To są takie bardzo piękne wody perfumowane. Bardzo ładny zapach. No więc dostałam próbeczkę. Później. Następnie oczywiście jest teraz w katalogu piękny zestaw biżuteryjny w zielonym kolorze, więc mamy i naszyjnik, i kolczyki. Tu pewno jest albo naszyjnik, albo kolczyki, zobaczymy sobie później. Mam jeszcze z, z Love Nature, z naturalnymi składami, tu jest z kolei chia, miód. No to będzie bardzo, modrzy-, bardzo mocno odżywczy krem. Jak już po tym nawilżeniu również sobie wzięłam. Tu jeszcze jest o, oczywiście po napis dziewięćdziesiąt siedem procent naturalne, z, z biorecyklingu, także taka, taki krem do twarzy, maska do twarzy, teraz mocno odżywcza, również po tym paczce. No i tu w tej kampanii jest, jeśli wydasz trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w katalogu, a przypominam, trwa do trzydziestego, to masz w bardzo dobrej propozycji zestaw pędzli. Tak, ja tu mam zestaw pędzli. Pędzle są dla mnie, więc sobie muszę je otworzyć, żeby Wam pokazać. No jakoś mi nie wychodzi, ale już jest. Proszę bardzo, te pędzle są w takim pięknym czarnym etui, w takiej siateczce. No i mamy tutaj wszystkie pędzle, które są potrzebne do, do zrobienia makijażu w tej pięknej zieleni, która teraz w, która teraz jest w trendach. Widzę, że jest do makijażu oczu, do wyczesywania brwi, również taki szerszy pędzelek. O, mamy coś takiego, jest. Potem jest taki pędzelek. No, fajne, fajne, mięciutkie takie są, bardzo przyjemne. O, tutaj będzie również do makijażu, do, do, do nanoszenia cienia, taka e, miękka, e, miękka już gąbeczka, e, pędzelek miękki, a tu będzie taki cięższy pędzelek do naniesienia bardziej precyzyjnego e, na oczy właśnie cienia gdzieś i, no i po prostu jest cały zestaw w bardzo fajnej propozycji cenowej. Myślę, że to również może być fajny prezent, wszystko w tej jednej tonacji, więc mam, dlaczego nie, jak jest taka propozycja, To akurat też znalazło się w mojej paczce. Jako że był program, przypominam, to jest dla partnerów biznesowych, możesz bardzo łatwo nim zostać, jeżeli będziesz chciała, odezwij się do mnie. Partner biznesowy to nic innego jak strefa V I P, więc w tym programie można było sobie wybrać za dziewięć dziewięćdziesiąt, tak, szlafrok z kapciami, bardzo ładny, albo ręczniki. Dziewczyny mają szlafroki, widziałam, bardzo ładne, takie ekskluzywne, a ja sobie wybrałam ręcznik. Zaraz zobaczymy, zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. O, pięknie, widzę, że pięknie, o nie z tej strony, pięknie przewiązany komplet ręczników kokardką. Coś fajnego, piękne, miękkie ręczniki. No i jak sądzicie, fajny prezent, nie? Za dziewięć dziewięćdziesiąt, za, za to, że po prostu robiło się zamówienia, e, za to przez dwa katalogi było się lojalnym, no to taki piękny zestaw ręczników. No ale lecimy dalej, co mamy dalej w paczce? Druga część do zestawu biżuteryjnego, który będzie pokazywany niebawem. A to są takie piękna zielona kolia z pięknymi takimi długimi zielonymi kolczykami, na pewno pokażę. Następnie, jako że w tym katalogu moim must have oprócz koktajlu Natural Balance, oczywiście, który jest wysokobiałkowy, jest astaksantyna. Astaksantyna to jest najsilniejszy likwidator wolnych rodników, który bardzo mocno będzie poprawiał nam zdrowie. Zadbaj teraz o odporność, jest w wspaniałej propozycji cenowej, dodatkowo z witaminą C i E. No i ta astaksantyna powoduje to, że jeżeli chorujesz, szybciej wrócisz do zdrowia, ale jeżeli nie chorujesz, będzie budowała również Twoją odporność. Ma bardzo wiele zastosowań dla naszego zdrowia. Również będzie działała na naszą skórę, na cerę, na pracę mózgu, serca, na pracę naszych organów. Po prostu jest niesamowita, niezastąpiona i u mnie oczywiście od razu większa ilość astaksantyny. I to nie jest moje ostatnie zamówienie, więc znalazła się astaksantyna w moim zamówieniu. Bardzo serdecznie Tobie ją polecam. Następnie, co my tu dalej mamy? Co my tu dalej mamy? O, jest jeszcze trzecia część z zestawu z aloesem i z, i z ananasem. To tutaj jest do twarzy krem, więc te trzy, te trzy rzeczy, które pokazywałam, bo po kolei tak wyciągam, no jak jest w paczce, teraz są w bardzo dobrej propozycji cenowej, bodajże to wszystko w, oczywiście jest, to są naturalne składy, naturalne produkty, mocne nawilżenie, złuszczanie, to co teraz potrzebujemy, aby nasza skóra prawidłowo funkcjonowała i wchłaniała kremy, to bodajże teraz w katalogu jest za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i co? Jest to również cudowna forma na prezent, nie uważasz? No więc mam.
To znalazłam żele pod prysznic, żeli pod prysznic z serii właśnie Love Nature, Simply Joyce, nie muszę reklamować. No ale tyle powiem po prostu, że są z organicznymi, również z organicznymi owocami. Ja sobie wybrałam z truskawką i tutaj jest w takiej świątecznej odsłonie. No więc też bardzo fajna rzecz. Oprócz zapachu, naturalne składy, więc jak najbardziej bardzo. Jeszcze dwie astaksantyny, więc nie koniec, to już jest sześć. Mam oczywiście również zamówienie, bo przecież wszystkie panie, koleżanki, przyjaciółki chcą być również zdrowe. No i nie mogło zabraknąć, jako że jestem fanką pielęgnacji z serii Novage Plus, dla mnie, dla moich klientek teraz w wspaniałych propozycjach są kremy pod oko. Są to już badania kliniczne, udowodnione rezultaty, więc jeden z tych kremów, zaraz pokażę, to jest krem, który w ciągu dwóch tygodni będzie nam rozjaśniał okolice oka. Oczywiście będzie walczył właśnie z sińcami, z zacienieniami, co bardzo sporo osób z tym walczy. Oczywiście również będzie niwelował zmarszczki. Bright Intense się nazywa, więc znalazł się w paczce. A dwa kolejne kremy to są również z serii Novage Plus. To są kremy mocno przeciwzmarszczkowe, które będą naprawiały okolice oka, będą likwidowały zmarszczki mimiczne i to jest tak zwana seria zielona. Ten krem w ciągu dwóch tygodni znacząco poprawi Twoje okolice oka, jeśli chodzi o, o zmarszczki, będzie walczył ze, ze zmarszczkami, również niweluje cienie pod oczami, ale ten to zrobi szybciej. Więc mam w zamówieniu takie e, trzy kremy, bo cena jest ekstra. No i w tym, w tym zamówieniu to już by było prawie wszystko. Również mam jedną próbeczkę z, z Novage Plus. Jest to serum z Oripeptyd, też bardzo dobre. Serum będzie w przyszłym katalogu w, na promocji, więc śledź, a jak nie, to odezwij się do mnie, bo przypominam, że serum to jest to coś, co najlepsze jest w kremach. Oczywiście, żeby było pięknie, ładnie, to trzeba stosować całość pielęgnacji, nie wyrywkowo. Kolejne katalogi również się znalazły, które kolejny katalog będzie trwał od pierwszego. To wszystko jeszcze zobaczymy sobie zaraz na, na tę odsłonę tego naszyjnika i tych kolczyków. Także dziękuję.